Witam tutaj Dawo23 z piątą misją serii Zagrajmy w Terrorist Takedown Payback. Nadszedł czas na oczyszczenie okolicy z ostatnich jednostek terrorystów. Jako strzelec pokładowy w helikopterze będzie ścigać ocalałe jednostki z powietrza. Więc zacznijmy ją. Chcę powiedzieć, że to jest już połowa misji.
Zniszcz wrogie jednostki.
Jest ich 5, 5, 10 około. Mamy minigana, który nie przegrzewa się za szybko.
Dostrzeżono wrogie jednostki.
Ciekawe gdzie.
Zauważono ciężką piechotę wroga.
Został? Nie wiem, gdzie oni są.
Uważaj na wrogie pojazdy.
A, są tu. Ja.
Przed nami granatniki i ciężkie karabiny maszynowe.
Dostał. Dostali. Szybko się przegrzewa ten karabin nawet. Ten odcinek trwał chyba z minutę, albo nawet nie. Więc był jednym z krótszych. Co owocowało tym, że odcinki będą coraz chyba krótsze. Już ten macha komuś. Żal. Nawet nie wiem, co ja mam strzelać teraz. Tam? Aha, tam. Tu do kogo mam strzelać? Może co? A tam stali. Taki celuj w... Ale on drzewko. Celuj w żołnierza i zabij. Na przykład tutaj. Nie no, gra jest perfekcyjnie zrobiona normalnie. <clears throat> Może jedyne to są to modele broni. Nawet dobrze zrobione. O, ale zaszalał. Normalnie Black Hawk Down.
Wypatruj wrogich pojazdów.
Jasne, już widzę. Już się ściągam, ścigam.
Przed nami mocno uzbrojona piechota.
Kurde. To jest słaby. Ten CKM. Nie, no ja sobie robicie. 5000 żołnierzy na mnie nasłali. Ja nie myślę, że ich zabiję. Normalnie fajnie. Dzięki.
Po pierwsze, ale swoje plusy ta gra. Ci, co nie mają myszki, mogliby sobie w to grać. Ci, co nie mają klawiatury, by mogli sobie w nią spokojnie grać. Ponieważ nie jest tu potrzeba myszka. A łut szczęście tylko. I skilla, tak jak ja. What's up? Zabiję go. A nie mówiłem. Zabiłem już 5,8 50 milionów talibów w tej misji, więc... Ile to jeszcze będzie trwało? Patrzę, wskakuję. No są jakieś dzieci były. A ja zabiłem. Widać, że okna są kopii w klej zrobione. Tektury. Ale drzwi nie no, najlepsze. Drzwi. No raczej drzewa, a nie drzwi. Nie chcę tego widzieć. Jedna z gorzej zrobionych mapek. Tak samo ten pilot taki są lepszy.
Zniszcz wrogie pojazdy.
A! Kurde, nie patrzyłem. Kurde, jak ja z taką prędkością mam je zniszczyć?
Uważaj na wrogie granatniki i ciężkie KM-y.
Raczyłeś zwolnić? Dziękuję. Tam, gdzie był jeden żołnierz, zwolniłeś, co nie? A teraz paluchem mi pokazuje coś tam. Siema, talib! Rambo mi się przypomina, chyba jedynka. Jak się ściągały. Madawka. Przypominam o konkursie, żeby brać w nim udział, ponieważ jedna osoba dopiero wzięła w nim udział i chyba ona wygra. Oba kody. O! Ich nie zauważyłem trochę. Jadą! Dostał. Bez pokazania ile ma HP, czyli jestem the best. To będzie już około 5 minut. Misja gdzieś tak sądzę, jeśli jeszcze nie minęło 5 minut. Dzisiaj znów nagram 3 odcinki, wrzucę jutro 3 odcinki, albo jeszcze dzisiaj. Po tej serii dokończę Gana. No i co, i to będzie na tyle. Potem Spellforce'a może. Być może zrobię unboxing Nintendo GameCube, ponieważ kupuję. Albo czegoś też, no nie wiem.
Ale lagi, jak się tam patrzy. Się wali w szok, czy co?
Misja udana.
Yeah, ale lagi! Zabić szmata. Przegrzeję, przegrzeję i przegrzeję. Chyba.
Nasze oddziały potrzebują dostawy paliwa, żeby
Więc tak, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku serii Zagrajmy w Terrorist Takedown Payback. Widzimy się później. Cześć!